Moi drodzy, ten dzień to jest dzień Maryi, ale zbiegł się z sobotą suchych dni. W pierwszym czytaniu, drugim czytaniu i trzecim czytaniu ewangelicznym nie ma ani jednego słowa o Najświętszej Maryi Pannie. Siostra Jadwiga, kiedy mówiła konferencję, ja nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale to, co zrozumiałem, powtórzę, że jeżeli Matka Boża nie jest zbyt narzucająca się, nie jest zbyt widoczna, no to to jest dla nas i wskazówka, i zachęta, że Pan Bóg nas tam też umieszcza. Może coś po siostrze Jadwidze przekręciłem, ale to później jeszcze dopytam. Ale rzeczywiście Matki Najświętszej nie ma w tę pierwszą sobotę, w tę sobotę suchych dni. Takim, może nie doświadczeniem, ale taką refleksją się podzielę. Ksiądz Grzegorz, tutejszy duszpasterz. Jestem mu wdzięczny za jedną taką rzecz, którą on pewnie zrobił, nie wiem czy mimochodem, ale świadomie na pewno to powiedział, ale chyba sobie mówiąc to nie zdawał sprawy, że to taki skutek wywoła. Mianowicie rozmawialiśmy w styczniu, rozmawialiśmy o przekładach, między innymi o przekładach katechizmu rzymskiego. Tego, tego właśnie katechizmu rzymskiego. I o również szesnastowiecznych katechizmach, trzech katechizmach świętego Piotra Kanizjusza, doktora Kościoła. No i tak w ramach tego, tej rozmowy, tego podzielenia się mówię, no ja właśnie przetłumaczyłem, bo to, jak wiecie, nie ma tłumaczeń ani tych trzech katechizmów Kanizjusza, ani katechizmu rzymskiego na język polski. No więc mówię, ale ja przetłumaczyłem ten średni katechizm Kanizjusza, mam w laptopie, mogę ci przesłać. To prześlij, wysłałem. Ksiądz Grzegorz mówi, to tłumacz dalej.
W międzyczasie przetłumaczyłem teraz w lutym mały katechizm Kanizjusza. Znaczy, gdyby ksiądz Grzegorz nie powiedział, to pewnie bym nie usiadł i nie przetłumaczył. Więc już jest średni katechizm i mały katechizm Kanizjusza przetłumaczony i jest przepisany łaciński tekst do laptopa dużego katechizmu Kanizjusza. I, i zacząłem ten duży. No ale też ksiądz Grzegorz mówi, no właśnie jest katechizm rzymski. Katechizm rzymski w takim średnim wydaniu ma pięćset stron. Jak to zrobić? Tyle set lat nikt nie przetłumaczył. No były jakieś dawne, jedna dawna wersja, ale bardzo trudno dostępna i nieprzejrzysta. No i też to słowo księdza Grzegorza, tak? To czasami potrzeba bardzo mało motywacji, czy krótkiej takiej. I wziąłem wtedy katechizm rzymski, wydanie takie internetowe, to znaczy to, co jest zeskanowane w internecie, bo nie mam książkowego po łacinie. No i zacząłem czytać. Pierwszy raz w życiu zacząłem wnikliwie czytać katechizm rzymski po łacinie, jasna sprawa. Wszystkie części, no bo są cztery części, policzyłem sobie dokładnie, wypisałem, która część, ile rozdziałów, w ramach rozdziału ile kwestii, jakie kwestie, na jaki temat. Doliczyłem się dziewięciuset osiemdziesięciu dwóch kwestii. Katechizm rzymski składa się z tylu punktów czy kwestii. dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Średnio jedna pół strony, razem pięćset stron. No i właśnie, gdyby nie, gdyby nie ksiądz Grzegorz. A on tak cicho, ale tak skutecznie zachęca dalej. No więc zacząłem tłumaczyć. To mówię o tych ostatnich półtora miesiąca czasu. I tak dzień za dniem. No, nie przetłumaczyłem dużo, wyjeżdżałem jeszcze do Fatimy. Przetłumaczyłem, to rzeczywiście jest niewiele ten miesiąc i trochę, średnio jedną kwestię na dzień. No wszystkich tysiąc, a przetłumaczyłem dwadzieścia parę. Więc sobie myślę dalej. No, ja, ja przejdę do Słowa Bożego, ale wybaczcie, ale ten wstęp jest istotny. E, otóż, ale jak tu, jak tu zrobić, że po tych czterystu latach nieobecności katechizmu, to jest nieobecność nie tylko doktrynalna, to jest również nieobecność w ogóle jak, nie tylko w wierze, ale, ale również w zakresie, nie wiem, rozumu, w zakresie nawet kultury. Po prostu tej, tej tak ważnej księgi przez czterysta czy więcej jak czterysta lat nie ma w Polsce. Nie ma. Nikt na jej temat nie pisze, nikt jej nie czyta, nie ma, po prostu nie ma. No więc ksiądz Grzegorz mówi, no to przetłumacz, no to tłumaczę. Ale myślę sobie tak, przecież Jeżeli będę czekał, wszyscy będą czekać, aż to tak ktoś przetłumaczy, potem redakcja, korekta, wszystko, wydanie, to przecież to i parę lat potrwa. Żeby było naprawdę, bo to każde słowo w katechizmie jest każde słowo ważne. Nie można tak przetłumaczyć i się pomylić. Trzeba to dokładnie. To myślę sobie, jak to zrobić. A być może wiecie, być może nie wiecie, uczę języków starożytnych, języka łacińskiego i starogreckiego w moim seminarium macierzystym warszawsko-praskim i w seminarium diecezjalnym diecezji siedleckiej. I zaangażowałem już około dziesięciu kleryków diecezji siedleckiej do tego zadania. No nie będą bezpośrednio tłumaczyć, ale przedsięwzięcie polega na tym, że żeby nie czekać parę lat, aż się uda zrobić książkę, zgłosił się pewien pan, który jest informatykiem, że on bardzo chętnie za darmo zrobi stronę. I, w tym, i na tej stronie internetowej, jeżeli ktoś będzie chciał przeczytać, to będzie spis treści. Jak kliknie odpowiedni punkt spisu treści, to mu się wyświetli odpowiednia treść z katechizmu. I w miarę jak będę tłumaczył, w miarę będę uzupełniał. I w ten sposób od samego początku ten katechizm może być udostępniony i może powstawać. I nie potrzeba czekać paru lat, aż się, aż się wszystko zrobi, bo można się nie doczekać. To, to jest trudne przedsięwzięcie. No więc klerycy są zaangażowani do przepisania łacińskiego katechizmu w wersji elektronicznej, tekst łaciński, żeby był. Powstaje przedsięwzięcie. I teraz wracam do dzisiejszego dnia i do tego, co jest istotą tego dnia, czyli no jest dzień maryjny, a jednocześnie dzień postny, sobota suchych dni. I Matki Bożej w tym słowie nie ma, a dzień jest maryjny. Więc pomyślałem sobie, że skoro z inicjatywy księdza Grzegorza zajmuje się tym katechizmem, to trzeba zajrzeć do katechizmu rzymskiego. Co katechizm rzymski mówi o Matce Bożej? Katechizm rzymski jest prawie tak samo oszczędny jak te czytania. Bardzo mało, byłem bardzo zdziwiony, bardzo mało w katechizmie rzymskim jest o Matce Najświętszej. Zasadniczo w dwóch tylko miejscach. W części poświęconej credo, która ten, ten fragment, ten artykuł wiary Natus ex Maria Virgine, tak, narodził się z Maryi Dziewicy, tam, tam gdzie skomentowany Tam, tam jest troszeczkę powiedziane, ale bardzo powściągliwie o Matce Najświętszej i w czwartej części poświęconej modlitwie jest też tylko w jednym punkcie jednego rozdziału, a rozdziałów jest chyba ze dwadzieścia parę w tej części, czy nawet więcej. Tylko w jednym punkcie jednego rozdziału jest wspomniana modlitwa Ave Maria, Zdrowaś Maryjo, jest przytoczona i jest nieco bardzo powściągliwie skomentowana. Więc znowu mamy tak niewiele o Matce Najświętszej w katechizmie rzymskim. Ale co mamy w katechizmie? To jeszcze wybaczcie, bo to się wszystko wydłuża, ale, ale myślę, że się aż tak bardzo nikt nie spieszy. Mam nadzieję. Przetłumaczyłem ten, ten tekst łaciński związany z artykułem wiary Natus, Jezus Chrystus natus ex Maria Virgine. O Matce Najświętszej tam prawie nic nie ma. Jest przede wszystkim o uniżeniu Chrystusa. Innymi słowy, bo do tego zmierzam, cały ten wywód zmierza do tego, że ta nieobecność Matki Bożej i w dzisiejszych czytaniach, i nawet do pewnego stopnia w katechizmie, jest znakiem nieprawdopodobnego, niezrozumiałego dla nas uniżenia i pokory. Katechizm mówi, mam to na świeżo, więc mam trochę po łacinie, trochę po polsku. Incarnationis mysterium populo est inculcandum, czyli tajemnica wcielenia ludowi powinna być wtłaczana. Inculcare to znaczy wbijać do głowy. Tak mówi katechizm rzymski. Incarnationis mysterium populo est inculcandum. Wtłaczać do głowy należy. To jest, to jest nagłówek tego punktu, który mówi między innymi o Matce Bożej. Należy wtłaczać do głowy. Należy zadbać, aby te tajemnice, które zostały zapisane dla naszej nauki, żeby utkwiły w duszy i aby przylgnęły do umysłów wiernych. Z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby wspomnienie tak wielkiego dobrodziejstwa okazać, okazać wdzięczność Bogu za tak wielkie dobrodziejstwa, Bogu Stwórcy. Po drugie, żeby przedstawić przed oczy ludzkie do naśladowania ten niezwykły i wyjątkowy przykład pokory. Eximium et singulare humilitatis exemplum. Przykład wyjątkowy i niezwykły pokory. Teraz właśnie mówimy o Matce Bożej, to znaczy mówimy, mówimy niewiele, bo jej nie ma i właśnie dlatego jest tak wyrazisty i niezwykły przykład uniżenia i pokory do naśladowania.
Matka Boża się pojawia przy okazji tajemnicy wcielenia. Ta tajemnica jest tak ważna, że należy wbijać ją do głowy. To, co jest dla nas bardziej korzystne, lepiej służy do poskromienia naszej pychy i naszego wyniesienia, to często rozważać, że Pan Bóg się tak ukorzył, że się niejako podzielił czy zamienił z ludźmi swoją chwałą i przyjął ludzką słabość i kruchość. Bóg stał się człowiekiem. I cały czas mówimy o Bogu i o Chrystusie, ale cały czas jest Matka Najświętsza. Chociaż jej nie ma, właśnie dlatego nie ma, że przez pokorę jej nie ma. Przez wyjątkową pokorę jej nie ma. Ten najwyższy i nieskończony majestat służy marnemu człowiekowi. Ten Bóg, na którego skinienie drżą i lękają się wszelkie podstawy i fundamenty nieba i ziemi. Ten Bóg urodził się na ziemi, a w niebiosach adorują go aniołowie. Wybierając, czego nie mówi katechizm wprost, ale jest to implicite zawarte, wybierając Matkę Najświętszą, bo przez nią dokonała się tajemnica wcielenia. Skoro Bóg to dla nas uczynił, pisze katechizm, to co my mamy czynić, żeby iść za Bogiem? Chętnym i ochoczym duchem powinniśmy omnia humilitatis officia, wszelkie obowiązki związane z pokorą, powinniśmy kochać amare, kochać amplecti, obejmować, lgnąć i prestare, wykonywać. To jest, to jest obowiązek pójścia za pokorą Boga i za pokorą Maryi. Przylgno, ukochać, przylgnąć i okazywać, wykonywać wszelkie obowiązki z pokory. Jest takie zdanie, które też sobie zapisałem po łacinie, bo jest wyjątkowe i ono właśnie pasuje do tej, do tego niemówienia i niepojawiania się Matki Bożej w dzisiejszych czytaniach. Videant fideles, niech wierni zobaczą. Quam salutari doctrina Christus nascens nos instituat. Jak, z jaką zbawienną, jaką zbawienną nauką Chrystus, który się rodzi, w jakiej nauce nas kształci, jak zbawiennej, a mianowicie takiej, że zanim jeszcze antequam vocem aliquam emittere incipiat, zanim się w ogóle odezwie, Pan Bóg się w ogóle jeszcze nie odzywa i już przez sam fakt, przez tę czynność, przez to zachowanie, też siostra Jadwiga, pamiętam, dawała jeden z przykładów świętego Franciszka, który wyszedł i miał mówić kazanie i wrócił i nic nie powiedział. On tylko wyszedł. I Pan Jezus, w tym sensie święty Franciszek był wyjątkowo ewangeliczny, wyjątkowo Boży.
Ponieważ Chrystus, zanim wypowiedział cokolwiek, zanim się odezwał, wykształcił nas w tak zbawiennej nauce przez sam fakt nieprawdopodobnego uniżenia. Korzystając z pomocy Matki Najświętszej, też wyjątkowo uniżonej. Rodzi się Bóg ubogi, rodzi się jak pielgrzym w gospodzie, rodzi się w biednym żłobie, rodzi się w środku zimy. I dalej mówi katechizm. I nie napisał ewangelista, że nie było miejsca w gospodzie. Nie napisał tego, ale napisał, że nie było dla niego miejsca w gospodzie. Nie było miejsca w gospodzie dla tego, do którego należy świat cały i wszystko, co się na nim znajduje. Przyszedł do swoich, a swoi go nie przyjęli. Kiedy wierni sobie to przedłożą przed oczy, niech rozmyślają wówczas, to jest styl katechizmu rzymskiego do proboszczów skierowany, jak mają mówić, czego mają uczyć. Niech wierni rozmyślają wówczas, że Bóg zechciał przyjąć pokorę i kruchość naszego ciała, aby rodzaj ludzki postawić na najwyższym stopniu godności. Moi drodzy, ja mam, ci co mnie znają, a są tu tacy, którzy mnie znają, wiedzą, że mogę mówić i mówić, a mamy czas przecież ograniczony. Konkluzja jest taka. Na Wielki Post i na Dzień Maryjny. I jednocześnie poprzez zanurzenie w tradycji świętej. Pan nasz i Matka Najświętsza i święty Franciszek potrafią mówić kazanie i naukę, nic nie mówiąc. Ja, ja mówię <laughs> cały czas teraz, więc, więc na tym poprzestanę, ale weźmy, weźmy, weźcie i weźmy naukę z tego dnia maryjnego, naukę o pokorze, o niejako wycofaniu się i milczeniu Najświętszej Maryi Panny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.